Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj sobie zrobimy chrupki kukurydziane dla Barbie. Szukałam tak jakiejś gry na telefonie i znalazłam taką aplikację. Ona się nazywa Jak zrobić jedzenie dla Barbie. Macie tam albo niejadalne rzeczy, albo jadalne. My dzisiaj właśnie zrobimy jadalne. Zobaczcie, tu mam już wszystko przygotowane. Musimy mieć miskę, nożyczki, łyżkę, takie wydrukowane opakowanie chrupków kukurydzianych, cukier w proszku, czyli cukier puder, taśmę i oczywiście chrupki kukurydziane. Ja już tak po kryjomu otworzyłam te chrupki i podjadałam. Jeszcze jest potrzebna taka strzykawka, właśnie jej musieliśmy poszukać. Wzięliśmy ją od syropu, jest potrzebna, żeby wycisnąć tak na jakiś papier, tak takie paseczki. Teraz zabiorę się do pracy. Muszę odłamać od paluszka kukurydzianego połowę. Tyle wystarczy. I teraz muszę to na takie kawałeczki. I teraz będę, <laughs> moje ulubione, teraz będę gnieść łyżką. Wiecie co, stwierdziłam, że to jest tak źle bardzo łyżką gnieść, więc wolałam już palcami. Teraz nalejemy troszkę wody i znowu będziemy mieszać rękami. Teraz muszę nasypać cukru pudru do tego i potem znowu mieszać. Teraz będę znowu mieszać. Ten cukier puder całkiem do tego wsiąkł. Teraz znowu wymieszam i potem włożę do strzykawki i będziemy nakładać to na papier. To jest strasznie, strasznie ohydne. O fuj. Łyżką nałożyliśmy tą masę do strzykawki, żeby potem tą strzykawką wycisnąć tą masę na papier do pieczenia. Teraz będziemy już kłaść tutaj. Troszkę grube będzie. Teraz zostawimy to na godzinę do schnięcia i w tym czasie musimy wyciąć te obrazki.
Strasznie małe na taką kartkę. Tu już sobie wycięłam, zaraz to skleimy, a jak nam chrupki już wyschną, to będziemy mogli zakleić ostatni boczek. Zobaczcie, tak wygląda już całkiem sklejone i wycięte opakowanie. Nie wiem, ile się tu zmieści, ale ze trzy może trzy. Teraz będziemy tylko czekać, aż wyschną nam chrupki. Zobaczcie, tu już włożyłam te nasze chrupki. Opakowanie też już jest sklejone. To teraz musimy jeszcze tutaj skleić. Nawet próbowałam i nawet nie są takie złe. Tak już wyglądają nasze chrupki. Już tu zakleiłam też. Barbie ma jedzonko! I jeszcze dawajcie dużo łapek w górę i subskrybujcie mój kanał.